Te potrzeby, które dzieci mają, może dać w stu procentach i w pełni rodzina. A jeżeli dziecko jest pozbawione z różnych przyczyn tego wielkiego przywileju, jakim jest rodzina, to chociażbyśmy mieli wszelkie możliwe systemy i wszelkie bogactwa tego świata, to oczywiście nie jesteśmy w stanie tych, tych potrzeb zaspokoić na takim poziomie, jakie te potrzeby zaspokaja mama i tata. Więc z gruntu właściwie jesteśmy w tej walce przegrani. Ale tym bardziej z całego serca wspieramy takie organizacje jak S O S Wioski Dziecięce, bo znając ich na co dzień, znając was, kochani rodzice S O S i opiekunowie S O S, wiemy, jak wiele serca, czasu i uważności dajecie tym dzieciom. No i to jest coś pięknego i dobrze, że jesteście.
I to jest to, co jest najbliższe ideału po prostu. To znaczy, to jest próba zastąpienia dzieciom rodziców.
Mhm.
Rodzice dla świata są tylko rodzicami, dla dzieci rodzice są całym światem i nie sposób ich w stu procentach zastąpić, ale trzeba robić wszystko, żeby tym dzieciom zapewnić właśnie poczucie bezpieczeństwa, poczucie akceptacji i tego, że są chciane, że chcą, że są potrzebne i że są kochane.
Rodzina daje prawdziwą siłę, rodzina daje to, co w życiu każdego człowieka najważniejsze, czyli bezpieczeństwo, czyli akceptacja, czyli bliskość. Więc y, wszystkie inicjatywy, które wspierają rodzinę, które dzisiaj nie ma łatwo, są bliskie naszemu sercu. No i też y, no, no, trudno ukryć tę wielką miłość, jaką mamy też do dzieciaków z niepełnosprawnością, szczególnie do, do dzieciaków obdarzonych tym wspaniałym dwudziestym pierwszym chromosomem miłości. I to są takie, takie pola, gdzie rzeczywiście czujemy, że, że można działać, że trzeba działać, ale no już yy, nie będę wspominał o, o, o ukochanych powstańcach warszawskich, ale to, to, co właściwie chyba w tym wszystkim jest najważniejsze, że niezależnie komu i ile dajemy, a zawsze chcemy dać najwięcej, to jednak mimo wszystko my zyskujemy w tym dawaniu dużo więcej.
I też angażujemy się w to, co czujemy, że ma sens, co jest wartościowe i ważne, bo chcemy takie idee wspierać.
Mhm. Nie mam poczucia czy potrzeby spłacenia jakiegoś długu. Mam pełne poczucie, że zupełnie za darmo otrzymałem i otrzymaliśmy bardzo wiele. I tak naprawdę tyle, tyle mamy, ile otrzymaliśmy i daliśmy. I, i, i tu jest taka głęboka w nas potrzeba po prostu dzielenia się tym, co, co dostaliśmy. No, że w sercu bardzo mocno rezonuje właśnie kwestia czy rodzicielstwa zastępczego, adopcyjnego, czy kwestia dzieciaków z niepełnosprawnością fizyczną, intelektualną albo powstańców warszawskich. No to, to to już jest jakoś bardzo naturalne, to już jakoś idzie samo. To już na to definicji nie mam, ani wzorów nie mam, ale to po prostu trzeba zakasać rękawy tak po harcersku i działać.